Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Paradoksalnie najbardziej mi się chce nagrywać wtedy i największą wenę do mówienia mam właśnie wtedy, kiedy ani nie mam tego zaplanowanego, ani nie jestem na to gotowa, wiecie, wizualnie. E, także śmiesznie, bo przychodzę do Was bez makijażu, z herbatką, jest rano, nie miałam dzisiaj w planach nagrywać. No, ale jakaś taka natchnęła mnie wena, ale już bez dłuższego przeciągania tego wstępu chciałabym Wam powiedzieć, że dzisiaj pogadamy sobie o tym, dlaczego kiedy zaczniemy się odchudzać, tak łatwo jest nam przestać się odchudzać i zarzucić wszystko i jak zrobić w ogóle, żeby tego uniknąć. Niech to będzie taki film, motywacja i uświadomienie Was, dlaczego, dlaczego po prostu tak łatwo rezygnujemy i co zrobić, żeby tak łatwo nie rezygnować. Nie ukrywam, że będzie trochę inaczej, troszkę e, jestem taka, <clears throat> wiecie, zainspirowana do nagrania tego filmu, ale nie przygotowałam sobie jakiegoś mega scenariusza, także niech to będzie pogadanka po prostu. Wiecie, co mnie zainspirowało? Zainspirowało mnie to, że piszecie do mnie czasami i piszecie na przykład tak, że trzymałam dietę tydzień, było super, czy nawet dłużej, tam miesiąc, ale przyszedł taki dzień, że na przykład się objadłam, albo że była jakaś impreza, albo po prostu zabrakło mi motywacji, rozchorowałam się, no cokolwiek. No, no i już się nie odchudzam i już mi tak jest ciężko wrócić. Albo często też po wakacjach tak się dzieje. Sama tak miałam po wakacjach, że bardzo y, ciężko jest się rozkręcić. I wtedy jakby zarzucamy całe odchudzanie. To nie jest tak, że y, uświadamiamy sobie, że mieliśmy jakiś urlop od odchudzania i można już do niego wrócić, tylko ten, ta przerwa, którą sobie zrobiliśmy, y, albo to wydarzenie, które się stało, co sprawiło, że według nas odchudzanie zostało przerwane, jest jak taki, no taki mega ciężar, jak taka cegła na tym odchudzaniu, no i nie możemy z tej podłogi wstać, ni cholera. Nie traktujemy to, tego jako epizod, tylko właśnie jako taki wielki bagaż nie, nie do podniesienia. No i ja dzisiaj przychodzę z tym filmem, żeby Wam powiedzieć, że wcale, wcale to nie, nie musi być naszym takim bagażem strasznym i, i w ogóle, że to nie jest takie straszne, jak my myślimy, bo mamy tendencję do przesadzania po prostu. Mamy tendencję do przesadzania z, z problemami, do robienia z igły widły, po prostu. Przede wszystkim na początek polecam uświadomić sobie, że powrót na dobre tory powinien nastąpić jak najszybciej, ponieważ Nam, ludziom, którzy kiedyś mieli nadprogramowe kilogramy, do których jeszcze wychodzą jakieś, nie wiem, zaburzenia odżywiania, jakieś zaburzenia re- relacji z jedzeniem, to nam, takim ludziom jest bardzo łatwo wrócić do starej wagi, bardzo łatwo jest też te kilogramy odzyskać z nawiązką. I na to się składają takie trzy elementy, które sobie gdzieś tak w głowie rozgraniczyłam. Przede wszystkim taka fizyczna sprawa, nie? Wiecie, że jak chudniemy, to zabiera się energię z, z komórki tłuszczowej. Ale właśnie, zabiera się energię z komórki, a nie to, że przestaje istnieć komórka. Już Wam mówiłam, że to jest tak, że jest po prostu pobierane stąd i ona się zmniejsza sobie. Logicznie, teraz myśląc, jest tak, że ona tam dalej jest. Jest pustą kieszonką, ale no tak ją nazwijmy, ale dalej jest. Czyli mamy tych komóreczek tam sobie sporo, one tam były pełniej, pełniejsze kiedyś i teraz, kiedy my e, zaczniemy, wejdziemy na dodatni bilans kaloryczny, na przykład podczas urlopu albo po y, dwutygodniowym cugu imprezowania i niepilnowania siebie, to my mamy o tyle taką łatwość, że nie stwarzamy nowej komórki tłuszczowej, tylko po prostu uzupełniamy tą. Dlatego ludzie, którzy kiedyś byli otyli, którzy kiedyś mieli nadwagę, łatwiej wraca- wracają do wagi, niżeli byśmy wzięli człowieka, który od zawsze był szczupły i spróbowali go utuczyć. Nam zawsze będzie łatwiej. To jest pierwszy aspekt, z którego trzeba sobie zdać sprawę, że czym prędzej trzeba wracać na dobre tory, bo mamy skłonności do tego, żeby szybciej przytyć, więc nie ma co, wiecie, wywoływać wilka z lasu i kusić, kusić los. Drugi aspekt, z którego warto sobie zdać sprawę, jest taki, że my jakby psychicznie jesteśmy uwarunkowani do biczowania siebie za to jedzenie i to wynika ze wszelkich, wiecie, napadów na jedzenie, które kończyły się lawiną wyrzutów sumienia. I mając świadomość, że mamy do tego tendencje, że mamy do tego ciągoty, tym bardziej warto jest po prostu nad sobą się zastanowić i stwierdzić, okej, urywamy teraz te cugi, po co ja mam w ogóle, nawet jak mam zażegnany wyrzut sumienia, to i tak gdzieś tam coś zawsze będzie pukać, bo to nie jest tak, że ze swoim problemem można się rozprawić na sto procent, stwierdzamy, że się odchudzamy, żyjemy fit przez pół roku, budzimy się po pół roku i my mamy, jak ręką odjął, nie mamy żadnych problemów. Ja, słuchajcie, właściwie odchudzam się już w te wakacje, będzie trzy lata. Zdobyłam ogrom wiedzy po drodze i ja dalej wiem, że mi w głowie <laughs> zawsze coś będzie pukać i puka mi to do dzisiaj. To brzmi przedziwnie i naprawdę nie jestem chora psychicznie, ale to jest tak, że choćbyśmy pozjadali wszystkie rozumy i byli nie wiadomo jak doedukowani, to z pewnymi problemami, no te problemy będą gdzieś tam odbijać się w naszej głowie. To nie jest tak, że mamy Że trzeba się z tym pogodzić, że chorujemy już do końca życia. No ale nawet zażegnane kompulsywne jedzenie jest takie, że, że może się szybko uaktywnić. Tak samo zażegnane wyrzuty sumienia po na przykład słodyczach, czy po za dużej ilości żarcia, dalej może gdzieś tam w, w głowie pukać. No jak alkoholik przejdzie całą terapię, no to dalej jest przecież, przecież uzależniony i dalej nie powinien mieć styczności z alkoholem, prawda? No to podobnie jest tak tutaj. Możemy być już bezpieczni, już być na swojej bezpiecznej wyspie odchudzania się, bycia fit, dobrych torów, diety i tak dalej, no ale w głowie gdzieś tam coś może pukać. Dlatego warto sobie uświadomić, że mamy tę predyspozycję do wyrzutów sumienia i też jakby zapobiegać w ten sposób, żeby pogadać sobą w ten sposób, że ej, no skoro ja mam taki, to jest taki mój zapalnik, że wyrzuty sumienia wprowadzają mnie w błędne koło i znowu się objadam, znowu żałuję, znowu się objadam, znowu żałuję i tak w kółko, i tak w kółko, to może ja się przestanę objadać, przestanę, wyjdę już z tego, z tych, z tego urlopu od diety jak najszybciej, żeby już tego nie czuć po prostu i znowu, żeby nie kusić losu. To brzmi banalnie, nie? Ale wiecie, że to jest tak, że jak człowiek robi sobie odstępstwa od diety albo idzie na imprezę i coś nie pyknie, to on jakby traci poczucie takiej analizy siebie. To nie jest tak, że ja wam teraz mówię, że ja, skoro się objadasz, to przestań się objadać. Nie. Właśnie mówię, że skoro zrobiłeś sobie coś, co cię zabrało z dobrych torów, to wejdź teraz na świadomość, po prostu wejdź teraz na analizę siebie. O to mi chodzi. Bo wbrew pozorom my możemy wiedzieć wszystko, naprawdę. Ja wierzę w to, że wy to, co ja mówię, to wy wiecie, że tam trzeba zdrowo jeść i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale dopóki nie włączymy takiej analizy w głowie, to to do nas nie trafia. No bo przecież ja, odchudzając się od dziecka, też na pewnym etapie już zaczęłam słyszeć, że to wystarczy liczyć kalorie albo wystarczy mniej jeść. No ja miałam jakieś tam przesłanki, ale przez to, że nie miałam załączonej analizy w głowie, no to mnie to po prostu nie interesowało i nie dochodziło to do mojej głowy, nie dochodziło to nigdy do mojej, do mojej świadomości. I trzecią rzeczą, przez, trzecim takim aspektem, przez który mamy predyspozycję do, do tego, żeby bardzo szybko wrócić do, do starych nawyków i do starego życia i do starej wagi, a nawet do większej, to są właśnie nawyki. To, że nawet uśpione i zamienione, yy, dajmy na to, no nie wiem, obia- wcześniej mieliście nawyk objadania się słodyczami w weekendy i zamieniliście to na, yy, nie wiem, fit słodycze, które sobie dozujecie w formie posiłków. Albo mieliście nawyk kompulsywnego objadania się wieczorem, takich spacerów do lodówki. Niektórzy tak mają, na przykład w nocy wstają i się objadają. I to zamieniliście na coś lepszego, że teraz już potraficie sobie z tym poradzić, nie wiem, wstajecie, pijecie wodę i tak dalej. To też jest tak, to się wiąże z drugim punktem, że echo cały czas w głowie brzmi. I to nie jest wypielone w stu procentach, że mózg o tym zapomniał. Ten nawyk dalej, yy, on zostawił jakby bliznę, tak to można powiedzieć. I ta blizna jest w mózgu. Znaczy fizycznie nie ma tam żadnej blizny oczywiście.
Świadomość tego, z jaką łatwością nasza głowa wróci do nawyków, powinna nam znowu włączyć taką jakąś autorefleksję, żeby jak najszybciej uciekać ze złych torów, a wracać na dobre tory. Naprawdę, świadomość to jest coś tak niedocenianego, analiza to jest coś tak niedocenianego, że mało się o tym mówi. Dużo jest na Instagramie pięknych posiłków, jak zrobić super fit pojemniki na obiad, porównania kaloryczne, porów- zamienniki fit słodycze, w ogóle nie wiadomo co, a mało się mówi o tym, o tym po prostu, żeby myśleć, no, no bo to chodzi tylko i wyłącznie o myślenie. Świadomość tych trzech aspe- trzech, <laughs> świadomość tych trzech aspe- aspektów pomoże Wam też zrozumieć, z czym macie problem i dlaczego robicie odstępstwa od diety. Dlaczego tak łatwo yy, na przykład pękacie na imprezach rodzinnych czy na towarzyskich, dlaczego tak łatwo pękacie na świętach, dlaczego na urlopie się dzieje tak, a nie inaczej. Bo może właśnie to jest echo nawyku jakiegoś żywieniowego złego, który został pokuszony i, i sobie teraz wraca. Może to jest echo tego, że coś nie zostało przez Was zanalizowane, że coś nie zostało nigdy przez Was stwierdzone, że jest Waszym jakimś problemem. Wiele może być tutaj powodów, dlatego włączamy myślenie. Po raz kolejny to, to mówię o tym, żeby, żeby podczas odchudzania myśleć i używać mózgu, ale uwierzcie mi, że to jest bardzo ważne, bo i tutaj Wam podam przykład, który już tutaj gdzieś tam się przewinął w tym, co mówiłam. Bo wielokrotnie pewnie w swoim życiu trafialiście może na blogi, może na strony, artykuły, gdzie już była poruszana teoria taka, że wystarczy jeść po prostu mniej i zdrowo. No bo to jest takie, bo to jest uproszczenie, e, obcięcie kaloryczności. Lepiej jest napisać w gazecie czy w internecie, że wystarczy jeść mniej i zdrowo, bo to jest już zwiększenie prawdopodobieństwa, że ludzie osiągną ujemny bilans, niżeli pisać, że trzeba policzyć wedle takiego wzoru, wziąć pod uwagę to, bla, bla, bla. Dlatego przyjęło się, że pisze się to, nazywa się to tą dietą mniej żreć, albo się to nazywa w ten sposób. No, to pewnie już coś takiego czytaliście w swoim życiu, już na pewno trafialiście nieraz, ale bez włączonej świadomości i analizy tego, to, to w ogóle nie trafiało do Was, no bo mózg, mózg lubi, yy, lubi takie gotowce, lubi drogę na skróty, nie lubi się męczyć za bardzo, sięga do rozwiązań takich dla niego najłatwiejszych, więc na, zawsze będzie lepiej dla niego, dla mózgu, posłużyć się przykładem, ona jadła jajka i schudła dziesięć kilo, więc to jest o, gotowe rozwiązanie, dziesięć kilo jajka, zapamiętaj, niż mniej i zdrowiej jedz, a wtedy schudniesz. Nie wiem, ile schudnę, nie wiem, co to znaczy mniej, nie wiem, co to znaczy zdrowo. W sumie to ja jem zdrowo, przecież dzisiaj zjadłam jabłko, przecież zjadłam banana, przecież zjadłam surówkę do obiadu i no wiecie, to Tutaj się cała lawina załącza, więc zawsze lepiej nam będzie sięgnąć do, do, do czegoś takiego. Dlatego te też reklamy są konstruowane w taki sposób, że tam dietetycy jej nienawidzą, odkryła jeden skuteczny sposób na odchudzanie, schudła piętnaście kilo w miesiąc, nie? Dlatego tak to jest konstruowane. No nie ma raczej reklam, znaczy no wiadomo, w dzisiejszych czasach już też jest trochę inaczej, że są Instagramy, są blogi, YouTube i tak dalej, no ale nie ma takich, wiecie, krzykliwych reklam, że schudła czterdzieści kilo, bo zaczęła po prostu jeść zdrowo, wprowadziła ruch i zaczęła myśleć. Nie, ja nie widziałam nigdy takiej reklamy. No i to, to też nam o czymś mówi właśnie, że, że mózgi ludzkie są, są chętne i łase na właśnie coś innego. No i tyle Wam chciałam powiedzieć. Żebyście mieli świadomość, jak łatwo można wrócić do starej wagi, albo jak łatwo jeszcze tę wagę przekroczyć i wskoczyć na tak zwany efekt jojo. Czym to jest uwarunkowane i na temat jakich aspektów warto jest mieć świadomość podczas odchudzania się albo podczas przerwy w odchudzaniu się. No, wybaczcie, że tak dzisiaj sotę, ale idę za jakąś godzinkę na basen, ja się wtedy nie maluję nigdy i ktoś by mógł sobie pomyśleć, no to jak chociaż zachciało ci się nagrywać, to co to jest za problem usiąść i pomalować? No dla mnie jest to problem, nie chciało mi się tego robić po prostu, także podziwiajcie mnie dzisiaj taką. E, Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli podobał Wam się ten krótki, szybki <laughs> film, to zostawcie łapki w górę. Zapraszam Was na swojego Facebooka, zapraszam Was na swojego Instagrama. Zachęcam Was również do zaglądania do opisu, ponieważ umieszczam tam linki z jakichś najważniejszych filmów, z najważniejszych wpisów. No i co? Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się. Pa, pa.